Lidziu, no zastanów się, co my w sklepie mamy vintage.
Oprócz mnie, bo ja jestem tu najstarsza, to mam jeszcze piękne gratiski, które też są w stylu vintage. Wystarczy zrobić zakupy i kto wie, może do Was poleci taki piękny gratis.
No, ale ja myślę, że to ja jestem tutaj najstarsza, więc ja nie wiem, czy ona jest vintage, nie? Bo wiecie, to w ogóle, no kurczę, Ania, no co w sklepie jest vintage? No to jest wszystko vintage, bo ja jestem vintage, to jest mój sklep. A to ja kiedyś zrobiłam i to też jestem ja, no tutaj jest wszystko vintage. Gdyby nie dziewczyny typu, nie wiem, Kryśka, która lubi dziecięce rzeczy, albo Ania, która lubi różowy, to byście tylko takie rzeczy tutaj kupowali. Wszyscy jesteśmy tutaj vintage. Mój samochód też jest vintage.
Ewa, to ja Ci zadaję pytanie. Czy w sklepie zielonekoty.pl jest coś w stylu vintage?
Oczywiście, że tak, jest. Nowa kolekcja z Lemongrass. Piękna, w stylu vintage.
Tada!
Trochę vintage, trochę shabby. A do tej pięknej kolekcji są też piękne shaker mixy. Vintage Rose i przepiękne cekiny. Dużo, dużo cekinów. Dużo pięknych cekinów.
Papiery to jest rzecz oczywista, że są vintage, różne kolekcje, nie będziemy Wam nawet o tym opowiadać. Mamy piękną kolekcję mgiełek. One są cudowne, bo one się mienią brązem i innymi kolorami, prawda? I one idealnie pasują do wszystkich prac vintage.
Na naszych półkach znajdziecie mnóstwo produktów do stylu vintage. To mówiłam ja, Moniuszko.
Oczywiście nasz ukochany Tim Holtz, Timuś Vintage. No ja to nawet nie będę pokazywać, bo ile można, tak? Tych tutaj wykrojników czy stempelków. I o, taki, nie? Vintage. Wystarczy wpisać Tim Holtz i będziecie mieli kilkaset vintage produktów zapewne.
Już?
Tak, już się nagrywa, no.
No, szefowa obtoczyła mnie pięknymi koronkami vintage i ja nie jestem już old, tylko vintage.
Oh yeah!
Oh yeah!
No, trzeba przyznać, że vintage to co? To metale są przede wszystkim vintage. Ja nie wiem, ile my ich mamy. Dużo, dużo, my ich mamy dużo. Kłódki są, prawda, vintage. Więc słuchajcie, tych metali to pewno jest 200-300 tutaj co najmniej pudełek. No zobaczcie, no, czy to nie jest vintage? No, żeby nie było, że to takie wszystko skrapowo mix mediowe, ale dla wielbicieli serwetek, no pierwsza z brzegu, tak? Mamy mnóstwo serwetek do dekupażu vintage. Zapewne też mnóstwo papierów ryżowych. Akurat vintage jest bardzo szeroko reprezentowane. Jak najbardziej vintage. No może sama butelka jako taka nie jest vintage, ale we wszystkich rzeczach taka butelka nasypana jakimiś, nie wiem, emocjami i wspomnieniami jest zawsze vintage. <laughs> Piaseczkiem z plaży, tak. Zobaczcie, no wstążki vintage, niezastąpione i jedyne w zasadzie w swoim rodzaju.
Ja chciałam powiedzieć, że produktów vintage w sklepie jest całkiem sporo, ale wiadomo, że moje serce najmocniej bije do tego pana. A jak mogliście zobaczyć na tym filmie, myślę, że atmosfera sklepu również jest niepowtarzalna i chociażby z tego względu warto do nas zaglądać.
Jak brzydko, to nie ja.
Żanetka się chwali, że jest bardzo vintage. O.
O, i to jest
O!
Pozory mylą.